Cześć, z tej strony Bartek z Pompa, serdecznie Cię zapraszam na serwery nosteam i Steam, e, serwery ReHurt.
Dziś sobota, więc wypada zapierdolić mega włada.
E, drop na tych serwerach jest x dziesięć, x dwa, x piętnaście, x sto, x siedem, jest także arena P V P.
Już podjeżdżam pod remizę, na kozaku kurwa wlizę i wyliżę każdą niunię, na imprezę bydło sunie. Mam na girach Air Maxy, kurwą będę dawał klapsy.
E, jest TeamSpeak, e, strony, jeśli, jeśli byś chciał spotkać administrację.
Złoty Rolex za sto koła, ona skoczy na dzień czoła. Barman woła, wodzi reja, w kiblu kurwa leją geja. Ja to lubię patologię, gdzie bym nie był pipę robię.
Administracja jest bardzo miła.
Lecę grubo na hardkorze, tej zapodam tamtej włożę.
E, tu są informacje typu e, skąd pobrać nowe wersje gry.
Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi.
E, tu są różne ogłoszenia typu konkursy i tak dalej.
O to chodzi.
Tu są problemy, e, skargi, rekrutacje.
Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi.
E, jest także sklep na serwery x dziesięć, x dwa, x piętnaście, x sto.
O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba.
Na x siedem bodajże chyba nie ma. No, można wykupić tu sobie slota, V I P-a, V I P-a, V I P-a i dwie ceszczulki.
Będzie gleba, barman wódkę mrozi, dealer koks dowozi.
Bodajże yy, dwóch ceszczulek się nie opłaca kupować, bardziej się opłaca V I P plus slot, bo dwie ceszczulki kosztują osiem złotych, a
O to chodzi. Jeden włożę, drugi liznę, dziś na mordę kurwa piznę. Jak się bawić to konkretnie, walę w kinol, bo mnie zetnie. Nosek biały, duże gały, dziwki pchają się na pały. Nogi tańczą, chuje stoją, jutro to nas czeka oją. Weź opierdol D J-owi, pokaż cycki cypisowi.
V I P kosztuje prawie czternaście.
Kurwie dwa razy nie gadać, zaczyna na chuja siadać.
Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, a za niedługo będzie odcinek z rajdu.
Tu się puści, tam pociągnie, walnie setę węża wciągnie. Każda dziura zajebana w pizdę wsadza ze szampana.
Siema.